Witajcie kochani, dzień dobry, dzień dobry. Robimy przekaz dla Was widzowie. To będzie przekaz dla znaków zodiaku z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. Tak? Robimy sobie przekaz teraz dla znaków zodiaku z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć. Baran, lew, strzelec. Co oni powinni usłyszeć właśnie teraz? Baran, lew, strzelec. Co powinni usłyszeć? Karty pokażcie proszę, co powinni usłyszeć właśnie teraz. Już patrzymy. Co moi widzowie powinni usłyszeć? Już patrzymy. Baran, lew, strzelec. Okej, przede wszystkim karty podpowiadają, żeby nie udawać tutaj, że nie ma problemu, tak? Żeby nie zamiatać jakichś spraw pod dywan. Możecie odczuwać jakąś taką energię impasu. I nawet jeżeli jest taka, odczuwacie jakieś takie blokady, to jakby karty tutaj podpowiadają, że to jest moment, by czas się zawziąć i pozamykać na przykład jakieś rozpoczęte sprawy, tak? Żeby tutaj jakby nie bać się ruszyć danego tematu i nie tkwić w miejscu. Po prostu nie, żeby to nie było na takiej zasadzie, okej, nie ma tematu, jakoś to będzie, tak? Nie, właśnie jakby to jest ten moment, kiedy trzeba się zawziąć, wykazać się taką konsekwencją i pozamykać pewne tematy, a wtedy pokazuje tutaj się cesarzowa. Zobaczycie, że jak wyruszycie do przodu, tak, otworzycie się na pewne możliwości, to też pokaże się tutaj w tej cesarzowej taki wysyp obfitości, tak? I być może wasza energia się zmieni i też przyjdzie taki moment, że zaczniecie spełniać swoje marzenia, bo wyjdziecie z tego impasu, który się pokazuje nam w tej dwójce powietrza. Także realizujcie swoje cele, pozamykajcie rozpoczęte sprawy, nie zamiatajcie pewnych rzeczy pod dywan, nie bójcie się, zacznijcie dostrzegać dla siebie możliwości, a wasza energia się zmieni. Niech wam się darzy wszystko, co najlepsze. Pozdrawiam, tarocistka Olimpia.